Można by nawet pomyśleć, że koty są obojętne. To ich nie obchodzi, że łatwo zapominają. Ale prawda jest taka, że jeśli kot naprawdę kogoś kocha, nigdy o tym nie zapomni. Nawet po latach, nawet jeśli się wyprowadzisz, nawet jeśli życie się zmieni. Twój zapach, twój głos, twój dotyk pozostają wyryte w jego sercu. Ale bądź ostrożny, nie każdy może zostawić taki ślad. Tylko ci, którzy robią pewne rzeczy. Małe gesty, które dla kotów znaczą więcej niż słowa. Dziś poznasz dziewięć postaw, które sprawiają, że kot zapamięta cię na zawsze. A jeśli już robisz niektóre z tych rzeczy, przygotuj się. Twój kot prawdopodobnie kocha cię bardziej, niż ci się wydaje. Postawa numer jeden. Uspokój swoje serce. Koty są mistrzami w maskowaniu strachu. Na zewnątrz wyglądają na zimnych, ale w środku wszystko jest wrażliwością. Słyszą to, czego ty nie słyszysz. Oni czują to, czego ty nie czujesz. A przede wszystkim dostrzegają, jak reagujesz na świat. Jeśli jesteś typem osoby, która głośno mówi, łatwo się stresuje, trzaska drzwiami, żyje w chaotycznym rytmie. Twój kot może nawet cię tolerować, ale u twojego boku raczej nie będzie się czuł bezpiecznie. Jeśli zatem jesteś osobą spokojną, pogodną, która nawet w czasie burzy utrzymuje spokój w domu, twój kot nie tylko to zauważy. On to w sobie zapisze. Koty przywiązują się do osób, które dają im poczucie spokoju. Nie lubią krzyków, kłótni i nagłego zdenerwowania. Cenią ciszę, przewidywalność, delikatność. A jeśli jesteś typem osoby, która już samym wejściem do pokoju sprawia, że atmosfera staje się spokojniejsza, wiedz, że jesteś bezpieczną przystanią dla swojego kota. Nigdy nie zapomnij, że u twojego boku mógł spać bez strachu. A dla kota jest to najwyższy poziom zaufania, jaki może istnieć. Postawa numer drugie. Utrzymuj przewidywalną rutynę. Jeśli jest coś, co daje kotu poczucie bezpieczeństwa, to wiedza, czego się spodziewać. Są to istoty przyzwyczajenia, cisi obserwatorzy, którzy dostrzegają każdy szczegół twojej rutyny. Może to się wydawać przesadą, ale twój kot wie, o której się budzisz, kiedy idziesz do kuchni, a nawet kiedy idziesz zdrzemnąć się na kanapie. I to uwielbia. Przewidywalność daje mu poczucie kontroli nad światem. A kiedy zda sobie sprawę, że trzymasz się stałej rutyny, będzie ci bardziej ufał. Wie, kiedy nadejdzie twój przyjazd, kiedy jedzenie zostanie podane, kiedy wokół będzie spokojnie. A dla kociego mózgu jest to synonim spokoju.
Nawet drobne rzeczy, takie jak podawanie jedzenia o tej samej porze każdego dnia czy leżenie w tej samej części łóżka, są wskazówkami, które kot wychwytuje. Uczy się jego rytmu i zaczyna żyć w zgodzie z nim. Ale jeśli ciągle wszystko zmieniasz, harmonogramy, zachowania, nastroje, ma wrażenie, że grunt usuwa mu się spod nóg. Kiedy kot kojarzy cię z bezpieczną, przewidywalną rutyną, nie traktuje cię już tylko jako właściciela. Widzi w tobie swoją równowagę. I możecie być pewni, nigdy nie zapomina, kto nauczył go, że światu można zaufać. Postawa numer trzecie. Okazuj uczucia we właściwy sposób. Koty nie lubią wymuszonego okazywania uczuć. Nie zachowują się jak psy, które wskakują ci na kolana o każdej porze i wszędzie. W przypadku kotów okazywanie uczuć przypomina delikatny taniec, trzeba uszanować jego rytm. Jeśli jesteś typem osoby, która rozumie, kiedy on się odsuwa, która nie nalega na dotykanie go, gdy on nie ma na to ochoty i która wie, kiedy wyciągnąć rękę. Gratulacje, mówisz językiem jego serca. A kiedy przyjdzie do ciebie, potrze nos, przechyli głowę prosząc o pogłaskanie po brodzie. To jest moment, w którym naprawdę się poddaje. Właściwy dotyk, we właściwym miejscu i we właściwym czasie, tworzy coś więcej niż tylko fizyczną przyjemność. Tworzy głęboką więź emocjonalną. Koty mają gruczoły zapachowe na brodzie, czole i policzkach. Kiedy głaszczesz te miejsca, nie tylko sprawiasz mu przyjemność, pomagasz mu oznaczyć cię jako jego. To tak, jakbyś powiedział światu, ta osoba jest moja. Ufam jej. I co najważniejsze, kiedy szanujesz jego czas i jednocześnie jesteś dostępna. On to czuje. On rozumie. I nigdy nie zapomina, kto okazywał mu miłość i cierpliwość. Postawa numer czwarte. Szanuj jego przestrzeń. Kochać kota oznacza również wiedzieć, jak dać mu przestrzeń. Chodzi o to, żeby oprzeć się pokusie przytulenia go, kiedy chce być sam. Chodzi o zrozumienie, że zniknięcie na kilka godzin nie jest odrzuceniem, lecz potrzebą. Koty są mistrzami introspekcji. Wycofują się, by przemyśleć świat, naładować baterię umysłu i ciała. A kiedy uszanujesz ten moment, zamiast zmuszać go do interakcji, on nie będzie postrzegał cię jako kogoś nieobecnego. Wręcz przeciwnie, widzi w tobie kogoś, kto rozumie jego duszę. Czy zauważyłeś, że on zawsze wraca? Po chwili samotności powoli się zbliża, pochyla się, mruczy. To tak jakby powiedzieć, dziękuję, że na mnie czekałeś. A co więcej, kiedy oferujesz mu wygodne, ciche i bezpieczne zakątki do odpoczynku, mówisz bez słów, szanuję twój czas. Chronię cię nawet z daleka. A dla kota to jest prawdziwa miłość. Mało kto zdaje sobie sprawę, że milczenie kota może być również sygnałem kocham cię.
A kiedy znajdzie kogoś, kto to rozumie, kto nie naciska, kto nie narzuca się, on zachowuje tę osobę w swoim sercu. Na zawsze. Postawa numer piąte. On jest prawdziwym towarzyszem. Koty mają opinię samotników, ale to tylko część prawdy. Uwielbiają także towarzystwo, pod warunkiem, że jest to odpowiednie towarzystwo. Nie musisz cały czas rozmawiać i dotykać. Czasami wszystko, czego chcą, to żebyś był przy nich. Jeśli jesteś typem osoby, która siada na kanapie i zostawia mu przestrzeń, aby mógł podejść bliżej, która czyta książkę, gdy leży obok ciebie, albo która ogląda seriale, pozwalając mu wybierać, czy chce być trzymany, czy nie. Już rozumiesz, jak działa kocia przyjaźń. Towarzystwo dla kota nie jest inwazją. To osoba, która pozwala na bliskość, nie domagając się uwagi. To ludzkie ciepło nie dusi. To właśnie dzielenie się ciszą jest czymś przyjemnym. A jeśli bawisz się z nim także różdżkami, piłkami lub po prostu luźnym sznurkiem, aktywujesz coś jeszcze głębszego. Instynkt szczęśliwego łowcy, który ujawnia się tylko wtedy, gdy czuje się emocjonalnie bezpieczny. Kiedy twój kot zda sobie sprawę, że potrafisz go szanować, ale także dobrze się z nim bawić, że dajesz mu przestrzeń, ale także oferujesz mu obecność, stajesz się kimś znacznie więcej niż tylko opiekunem. Stajesz się częścią jego stada. I tej dyskretnej, szczerej i lekkiej więzi nigdy nie zapomina. Postawa numer szóste. Dbaj o higienę, którą cenisz. Czy zauważyłeś kiedyś, ile czasu kot spędza na lizaniu samego siebie? Średnio ponad połowę dnia poświęcamy higienie osobistej. Dla niego czystość to nie tylko kwestia estetyki, to kwestia godności, bezpieczeństwa i tożsamości. I on zdaje sobie sprawę, kiedy to rozumie. Kiedy delikatnie szczotkujesz jego futro, bez zmuszania, bez pośpiechu. Kiedy czyścisz mu oczy, sprawdzasz uszy, a nawet delikatnie obcinasz pazury. On zdaje sobie sprawę, że dbasz o to, co dla niego najważniejsze, jego kocią integralność. Ale na tym się nie kończy. Kot obserwuje również, w jaki sposób dbasz o jego otoczenie. Czysta, cicha kuweta w zarezerwowanym kącie domu mówi wiele. Szanuję cię. Zasługujesz na komfort nawet w najbardziej intymnych momentach. Może to wydawać się przesadą, ale kot, który widzi, że kuweta jest zawsze czysta, odczuwa cichą wdzięczność. A ktoś, kto ma rozplątane futro, bez kołtunów i nadmiaru brudu, czuje się doceniony. Nie musisz tego tak ukazywać. Ale kiedy czuje, że troszczysz się o niego tak, jak on o siebie, ta więź przeradza się w trwałe zaufanie. Koty nigdy nie zapominają tych, którzy pomogli im zachować nienaruszoną królewskość. Postawa numer siedem. Mów cichym językiem kotów. Być może nigdy o tym nie pomyślałeś, ale koty mają swój własny język i nie jest on mówiony.
To język zbudowany ze spojrzeń, ciszy, drgających ogonów, szurających uszu i zwalniających kroków. A kiedy zaczynasz zauważać te znaki, dzieje się coś magicznego. Wielu ludzi uważa, że ignorowanie kota jest oznaką obojętności. Natomiast dla kota może to być oznaką głębokiego szacunku. W końcu w kocim języku każdy, kto wymusza kontakt, jest inwazyjny. Kto daje przestrzeń, daje wybór. A dla kota nie ma nic potężniejszego niż możliwość wyboru, czy chce być w jego pobliżu, czy też nie. Jeśli jesteś typem osoby, która nie goni, lecz pozwala mu podejść do ciebie. Jeśli rozumiesz, że lekkie dotknięcie głową to uścisk, a długie spojrzenie z powolnym mruganiem to ufam ci, to już biegle posługujesz się najbardziej dyskretnym językiem świata zwierząt. I wiedz o tym, on zdaje sobie z tego sprawę. Koty nie zapominają o tych, którzy słuchają ich bez słów, którzy rozumieją, nie narzucając się. Łączą się z tymi, którzy mówią ciałem, energią i duszą. I dlatego, gdy nauczysz się słuchać sercem, twój kot spojrzy na ciebie i nigdy nie zapomni, kim jesteś. Postawa numer osiem. Czytaj znaki oczami, nie uszami. Koty nie muszą wiele mówić, żeby je zrozumiano, ale tylko przez tych, którzy potrafią obserwować. Miauczą, tak. Ale prawdziwy cozy dialog zawiera się w subtelnych gestach, zatrzymanych spojrzeniach i pozycjach ciała. A gdy nauczysz się słuchać oczami, więź między wami ulegnie przemianie. Wiesz, jak to jest, gdy podchodzi z podniesionym ogonem i lekko zagiętym czubkiem. To odpowiednik uśmiechu. Albo gdy leży na boku i pokazuje brzuch, choć niekoniecznie chce być tam głaskany. To zaufanie. Całkowita bezbronność. Koty dają znać, gdy są szczęśliwe, podejrzliwe, złe lub przestraszone. Ale czynią to językiem milczenia. Ci, którzy interpretują te znaki z wrażliwością, wykazują się czymś rzadkim, prawdziwą empatią. A nawet jeśli popełnisz błąd, próbujesz go pogłaskać, a on się odsuwa, zauważa, jeśli nalegasz, albo jeśli rozumiesz. A z każdym gestem szacunku ufa mu coraz bardziej. Z czasem ta wzajemna interpretacja staje się niemal telepatyczna. Patrzysz, on rozumie. Wygląda, już wiesz. I to tworzy więź wykraczającą poza słowa. Koty nigdy nie zapominają, kto naprawdę je widział. Kto nie potrzebował miauczenia, żeby zrozumieć, że pragnął po prostu spokoju, przytulenia lub szacunku na odległość. Kiedy czytasz w duszy kota jego oczami, odciskasz swoje piętno na jego sercu.
Na zawsze. Postawa numer dziewięć. Graj tak, jakbyś był jednym z nich. Za tym tajemniczym spojrzeniem i długimi królewskimi drzemkami kryje się miniaturowy myśliwy. Koty, nawet te najspokojniejsze, mają w sobie instynkt łowiecki, a zabawa jest sposobem, w jaki podtrzymują go przy życiu. Kiedy potrząsasz patykiem, rzucasz piłką lub chowasz smakołyk w domu, nie tylko rozpraszasz kota. Mówisz, rozumiem, kim jesteś. I jestem tutaj, aby bawić się z tobą w twoim świecie. Zabawa to nie tylko przyjemność. To ćwiczenia fizyczne, stymulacja umysłowa, łagodzenie stresu i przede wszystkim to więź emocjonalna. Kiedy włączasz się do jego gry, twój kot ma wrażenie, że polujecie razem. A dla niego jest to oznaką sojuszu, zaufania i prawdziwej przyjaźni. Nawet jeśli zabawka jest prosta, sznurek, puste pudełko, cień na ścianie, ważne jest, abyś wziął w niej udział. Wchodzisz do jego wszechświata, nie narzucając mu swojego. I tak powstają wspomnienia, których nigdy nie wymaże. Jeśli czuje się swobodnie, bawiąc się z tobą, popełniając błędy, chowając się i pojawiając ponownie, to dlatego, że ci ufa. A kot, który ufa, nosi je w swoim sercu. Zabawa to coś więcej niż tylko rozrywka. To język radości, zaufania i miłości. A ktokolwiek obudzi w kotu tę wesołą naturę, będzie wspominany z czułością do końca życia. Koty nie mówią kocham cię słowami. Nie wysyłają wiadomości, nie dzwonią, nie piszą notatek. Ale każdy, kto mieszka z prawdziwym kotem, wie, kiedy został wybrany. Ponieważ znaki tkwią w szczegółach, w delikatnym mruczeniu na twoich kolanach, w głowie lekko dotykając dłonią. Sposób, w jaki podąża za tobą z pokoju do pokoju, żeby tylko być blisko. Albo nawet w tym głębokim spojrzeniu, z powiekami powoli zamykającymi się, jakby chciał powiedzieć, ufam ci. A najpiękniejsze jest to, że jeśli jesteś tą osobą, osobą, która szanuje, rozumie, troszczy się, bawi się i daje przestrzeń, to ona nigdy o tobie nie zapomni. Nawet jeśli lata mijają, nawet jeśli życie się zmienia, nawet jeśli z jakiegoś powodu się rozstaniecie. Koty mają pamięć emocjonalną. A gdy jest budowane z miłością, cierpliwością i prawdą, pozostaje wyryte na zawsze. Możesz być po prostu kolejną osobą na świecie. Ale dla swojego kota możesz być całym światem. A kiedy znajdzie kogoś, kto mówi prosto z serca, szanuje jego czas i kocha w sposób właściwy, ten ktoś żyje w nim samym. Na zawsze. Teraz, gdy znasz już dziewięć postaw, które sprawiają, że kot pamięta kogoś na zawsze, czas zadać sobie pytanie. Ile z tych postaw przejawiasz już w codziennym życiu ze swoim kotem?
Ponieważ bardziej niż drogie zabawki i smakołyki, to, co naprawdę porusza serce kota, to sposób, w jaki go traktujesz, obecność, szacunek i prawda. A jeśli już to robisz, gratulacje. Jesteś niezapomniany. A teraz napiszcie w komentarzach, którą z tych postaw wasz kot ceni najbardziej. Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że wybrał cię na swoją ulubioną osobę? Podziel się swoim doświadczeniem, może ono poruszyć i pomóc innym ludziom. A jeśli chcesz jeszcze bardziej zagłębić się w ten czarujący świat kotów, kliknij na kolejny film na ekranie i odkryj, co twój kot w tobie widzi, czego nikt inny nie widzi. Twój kot rozumie cię lepiej niż myślisz. Czas, żebyś zrozumiał również jego.